Witam wszystkich na kanale Gram w, z tej strony Tomek i to jest nasz kolejny odcinek z serii Demon's Souls. Grę rozpoczynamy prawie zawsze w spójni i tak jest też dzisiaj. W dzisiejszym odcinku zrobimy na pewno dwie rzeczy. Jeżeli się uda, to pójdziemy być może jeszcze w jedno miejsce, ale dwie rzeczy są dzisiaj priorytetowe. Pójdziemy w jedno miejsce, gdzie nie byliśmy, ponieważ wcześniej nie zauważyłem tego miejsca i postaramy się wrócić do króla z początków gry, ale zanim tam pójdziemy, to również chciałbym odzyskać ciało. Także to są takie te dwie najważniejsze rzeczy. Najpierw duszę rozporządzimy duszami czystej krwi duszy demona. Dusza Astrei, tego nie zobaczyliśmy, ile za nią dostaniemy. czterdzieści osiem tysięcy, super. Więc mamy mm, prawie dziewięćdziesiąt tysięcy dusz, mm, więc trzeba mm, je wykorzystać, prawda?
Thou then touch soul of the mind, key to life's ether.
A, a, a.
Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended.
Magia, i potrzebowałem osiemdziesiąt, żeby mieczem powalczyć, to raczej, raczej z niego zrezygnujemy.
So the world might be mended.
Zwiększa obronę fizyczną. No to jest to samo, tak jak mówiłem. Um. Aha, w szczęście chciałbym zainwestować, bo przy, dzięki szczęściu będę e, znajdować więcej przedmiotów, a za tym idzie więcej dusz. Więc myślę, że na obecną chwilę zainwestujemy w to, a dzięki tak naprawdę szczęściu też wszystkie odporności idą w górę. No na zarazę odporności chyba już nie potrzebuję, chociaż być może się okaże, że jeszcze, e, jeszcze gdzieś ta zaraza będzie.
Art thou finished?
Um,
May thy strength.
więc tak,
I can forge weapons for you.
naprawimy przedmioty. Ulepszeń z tego co pamiętam nie dam rady, nic. Um,
Do come back alive. And
strzały mam w ilości dziewięćdziesiąt dziewięć, więc na razie wystarczy.
I was worried sick.
Zobaczymy, czy możemy coś zostawić. O, czysty kamień szpikowy. Bezcenny czysty kamień szpikowy wzmacnia sztylety, miecze, dopchnięć, włócznie i tym podobne. Kamień szpikowy używany jest do produkcji broni do pchnięć zadającej duże obrażenia krytyczne. Może podnieść klasę oręża maksymalnie do poziomu piątego. Uważa się go za krystaliczną formę minerałów obecnych w ludzkiej krwi. To pewnie później, proszę, pewnie później z tego skorzystamy. Dobra, tego tam zostawię.
Okej, tu jest jakiś zestaw jeszcze.
We are indebted to you.
I tak jak mówiłem, pójdziemy do... A to co to jest? Kliniec Stray Demona. Stray była niegdyś szóstą świętą, teraz jednak mieszka wraz z tymi, którzy wyczekują śmierci. Aha, dobrze, to jest ta, ta końcówka mm, tym ostatnim bossem. Ale tak naprawdę ja tam nie muszę już przynajmniej na razie iść, dopóki nie będą mi potrzebne jakieś składniki. A, chcę, chcę na ścieżkę rytualną mm, pójść, ponieważ tam jest jedno miejsce, w którym nie byliśmy, zanim dojdziemy do tego bossa. I kolejna rzecz, tutaj bardzo dużo e, ludzi z innego świata biega, więc zaatakujemy inny świat, żeby odzyskać e, ciało. O, już jest napadanie. Dość szybko. Byłem na pierwszej lokacji, no, przy tym zamku Bolaterii e, i ani razu nikogo nie napadłem. Błąd sieciowy, no przepraszam, coś się stało. Słuchaj. Słuchajcie, dosłownie po przeniesieniu się do tego świata e, taka oto postać zaczęła mnie atakować. Ona nie jest jakaś tam mega trudna, e, chociaż ma dość e, dużo obrony. O, teraz nie wiem, jak to się stało, że mnie ubiła. E, ale co chciałem właśnie wam pokazać. Nie jest dość trudna, tylko dużo mi żyć zabiera. E, I w międzyczasie jeszcze obok niej stoi szkielet, który w momencie, kiedy mnie zaatakuje, no mam dwóch naraz do, do walki. Jestem jeszcze jednej rzeczy ciekaw, czy jeżeli ja go pokonam, to czy drugi raz się odrodzi później, czy już nie. Aha, super.
Dobra, to tak, próbuję go jeszcze raz pokonać. Jeżeli się nie uda, no to, no to uciekamy. Bo jestem troszeczkę za słaby na niego. Ja pierdziule, no. Okej, odzyskaliśmy ciało, więc tak jak obiecałem, idziemy um, spróbować zawalczyć z królem. Podejrzewam, że też mnie weźmie na hita tak samo jak wcześniej, e, więc trzeba będzie robić uniki, ponieważ już próbowałem poza nagraniem z nim zawalczyć. Um, tak jak widzicie, tutaj z wrogami jest dość prosto, ale jednak król jako ducha dość szybko sobie ze mną poradził.
Tak, jeszcze jedną rzecz, bo powiem wam, że z tym rycerzem, co wcześniej miałem problem, to e, dalej nie jest z nim łatwo. E, więc dobrze, mam odporność na krwawienie, ale pierścień szczerej modlitwy zwiększa siłę cudów i ich czas rzucania. Tego nie widziałem wcześniej. Pierścień z białego srebra ozdobiony niebieskim klejnotem zwiększa moc cudów, wydłuża też jednak czas wymagany do ich rzucania. Jedna z niewielu pozostałych prawdziwych boskich relikwii, odkrył ją we wczesnej młodości szósta święta Astrea. O, w sumie to spoko. Hmm. Siła ataku broni w lewym ręku. To wszystko. Czyli na obecną chwilę nic lepszego. Okej. Zobaczymy, czy jak sobie poradzimy z tym. E, ponieważ szczerze powiem, że naprawdę miałem z nim problem ostatnio. Myślałem, że będzie prościej, a to dalej to samo wyszło. Mhm. Hm. Okej. Czyli jako dusza byłem o wiele słabszy, bo nie dawałem mu rady wcześniej w formie duszy. Zobaczymy teraz jeszcze, jak sobie poradzimy z królem. Trochę lepiej, trochę lepiej. Oczywiście ja mu żyć żadnych nie zabieram.
Um, zapomniałem, że mam się nie bronić. Jak długo mam z nim walczyć? Przeczytałem, że około dziesięć procent żyć powinienem mu zabrać, wtedy odpuści. Wow. Nie jest za łatwy. Ale gdyby nie to, że mam ciało, to już bym zginął. No ja myślę, że już ma około dziesięć procent żyć. No i super. No i mnie załatwił. Także spróbujemy jeszcze raz do niego przyjść, jak troszeczkę więcej siły będziemy mieli. Eee, I spróbujemy raz jeszcze wtedy go pokonać. Podejrzewam, że już mi niedużo jeszcze zostało, ale, ale ma, ma czasem zaskakujące ataki. Hmm, W takim razie chyba lecimy na nową lokację, która wcześniej była zamknięta. A teraz mamy nadzieję, że ją otworzymy. Tak jest.
Ten już chyba był wcześniej. Znaczy był na pewno wtedy przy tym rycerzu. Ale czy to jest boss? Czy to... Bo on wygląda jak ten czarodziej wcześniejszy. I na pewno może jakby się nam udało to odzyskać ciało jeszcze raz. Wilki. Pewnie zaraz wyjdą, co nie? Ja się nie spodziewałem. Napadanie nie udało się. Aha, nie, przepraszam, właśnie napadam, okej. Nie, nie doczytałem. Um, teraz tak, zobaczcie, że będąc w tym świecie, nic innego nie interesuje mnie prócz innego bohatera. Nic mi nie jest... Aha, znowu jakiś błąd. Nic mi nie jest w stanie zaatakować. Ten błąd wyskakuje, podejrzewam, dlatego, że tamta postać wychodzi z, z gry. Wejdziemy jeszcze raz. Spróbujemy zaatakować kogoś. Bo jednak jeżeli mam swoje ciało, to jest więcej możliwości. Nie wiem, dlaczego te wilki tutaj um, warczą. Czy ja mogę je w jakiś sposób pokonać? Nie. To pewnie ktoś na mnie zaraz zrzuci. Znając. Myślałem.
Tarcza mętniaka. Jesteś wyższość. Dobra. Mhm. Czy on tutaj jest? Aha, będziemy rozmawiać. I zaprasza mnie dalej. Tak, to na pewno jest boss kolejny. No. Wow! On chyba się mnie boi, dlatego on ucieka ciągle. Wow. Przestraszyłeś mnie. Słuchajcie, zapomniałem, jak się już walczy z żołnierzami. Okej, bo ja zapewne tam nie będę miał gdzie iść. Wejrzyjcie. O, kamień. I super. Chociaż wiecie co, ja sobie na razie radzę z nimi. A szkoda byłoby tracić kamień, żeby zaraz przez jakąś głupotę zginąć, której nie zauważę. Podejrzewam, że dojdziemy do bossa, zobaczymy, jakie ma możliwości. Eee... I wtedy sobie ciało odzyskamy, żeby jeszcze raz go zaatakować. Tu jest bezpiecznie. Chyba niebezpiecznie, bo we mnie strzelają. O, i teraz od takiego to ja bym chętnie dostał jakąś zbroję, co? Dla łotrzyka. O, jestem tutaj z powrotem. Okej, tutaj jest drabina, której nie zauważyliśmy.
Słuchajcie, przecież ja też mam łuk. Gdzie on jest? Ten drugi gdzieś jest, którego nie widzę. O nie, to tam jest, dobra. Um. Okej. Myślę, że na dzień dzisiejszy to tyle. Dzięki wielkie, że byliście. I w następnej części przejdziemy pewnie całą lokację plus bossa. Trzymajcie się na razie i cześć.